Witam wszystkich przed moim morskim zbiornikiem. Jak widać, życie tutaj jest w pełni, ale oczywiście glona, który porasta mi tu wszystko naprawdę bardzo grubo i bardzo sycie. Ale jak widać, mamy tutaj bararerium, które ładnie rośnie. Jume glona, e, koralowca, którego znowu nazwy zapomniałem. Ten tu e, zoanthus troszeczkę się otwiera, troszeczkę jest tych kwiatków pozamykanych. Ten tu, jak widać, też się coś otwiera. Ku mojemu zdziwieniu, jak widać, tutaj jest wylinka krewetki, która jest sobie tam z tyłu. No i jak widać brarerium, o, tu wam pokażę, ono gdzie może się rozrasta, bo jak widać w tym miejscu mamy jakiś nowy kwiatuszek, więc raczej nie jest mu tak najgorzej tutaj. To jest jedyny koralowiec, który w tym glonie rośnie, jak widać dość sporo. Czeka mnie tu dość dużo wyciągania tego glona z jak najmniejszą ilością wody. Myślę, że to szczoteczką po części wyciągnę z korali. Oczywiście nie będę zdrapywał tego glona. Na szczęście w przyszłym tygodniu już jadę gdzieś do większego miasta, w Kraków. Kupię trochę ślimaków. No i zobaczymy, jak to będzie. Kupię też absorbent do, no chyba Purigen, bo tak większość poleca ten, więc jakoś może to będzie jedyne czyste miejsce bez glona. O, to jest tu z tyłu akwarium, w tym miejscu, gdzie siedzą te nosariusy dwa. One się tam, one sobie tam urzędują. Tu też jest w miarę czysto, bo jak widać jest tu parę górek, który sobie tu przeszedł na chwilę, a reszta z drugiej strony też jak widać dość sporo tego zielonego paskudztwa, ale jak widać coś w tym akwarium żyje, więc myślę, że nie jest tak źle. Grzybek Yuma też ładnie tam pomarańczowy jest. No i ten koralowiec, nie wiem, czy to białe to już jest nowy odrost, czy po prostu ta gałązka umiera, ale też jakoś tam, o, kapnella się rozwija, przypomniało mi się właśnie akurat nazwę. Ja to sobie tą skałę tu wyczyszczę lepiej, bo ona się tu pławi po tej skale. Nie wiem, czy ona się tam zaczepiła już do skały, czy jeszcze nie. Zostawię tą igłę jeszcze na chwilę.
No i tak wygląda to akwarium. Ja sobie to wyczyszczę po prostu i znowu to zaciemnię na jeden, może dwa dni, żeby ten glon się tak mocno nie rozrósł. I jak to po czyszczeniu będzie, to zaraz zobaczycie. Akwarium po czyszczeniu. Niepotrzebnie ruszałem kapnellę. No i myślałem, że już się przyczepiła. No, przyczepiła się trochę, no ale niewystarczająco. Kurde, nie widać tego. Zaraz wam to włączę inną lampę. O. I jak widać, była tu przyczepiona tym zgródkiem, no ale niestety poruszałem igłę, myślałem, że ją wyjmę, odpadła. Dwa, włączyłem cyrkulator, no i jednak ta kapnella tam nie poradzi sobie. Ja sobie ją przestawię w następnym tygodniu tutaj. Jumka, jak widać, ładnie sobie rośnie. No i oczywiście brarerium. Te polipy tutaj są już naprawdę, no, nie wiem, czy wam to pokażę, ale są naprawdę już wysokie. No i kaulastera najprawdopodobniej już umarła. Tu parę polipów tego zoanthusa też. Ten się tu trzyma. No a tamten musiałbym to zdrapać albo wyjąć, ale raczej chyba też już poległ. Więc jak na razie tak to wygląda. Zobaczymy, jak będzie działał Purigen, czy uda się coś dzięki niemu osiągnąć. No i pojadę chyba czternastego, piętnastego pojadę do Krakowa, to kupię parę ślimaków, które będą jeszcze wcinać tego glona, więc zobaczymy, czy uda się to w końcu tą plagę upanować. Jak nie, no to tak jak mówię, zostanie mi brarerium, które no dość ładnie się rozrasta. Te skały są ruchome, więc jak wyjdzie poza nie, to po prostu będę sobie go przycinał, żeby się nie panoszył tak za bardzo. Nie wiem, skąd ta skała mi odpadła, ale najprawdopodobniej stąd. Tam z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać, jest tam z tyłu widać tego polytoa. On też od czasu do czasu się tam otwiera. No ale zobaczymy, jak to będzie. To jest właśnie po czyszczeniu zbiorniczek. Jak widać, tego glona nie zostało za wiele. Te ślimaczki chodzą sobie, jak widać, tu jest, tu jest. One sobie chodzą po szybach. Było ich sześć. Jest ich tu gdzieś więcej, tylko że musiałbym je poszukać.
Bo gdzieś po skałach chodzą tam z tyłu, najprawdopodobniej, o tam z tyłu, o tam pod tym jest na piasku, bo tu go nie będzie widać, no, nie będzie go tam widać. Składają jajka, jak widać, no ale niestety z tych jajek to raczej nic yy, się nie wylęga. O, jak widać, tu jest tutka Nassariusa. Przeniósł się tu. On sobie tu teraz urzęduje, przekopuje ten piasek w tej części, więc jest dobrze. A więc tyle w tym filmie. Oczywiście, jeśli się podobało, zachęcam do klikania łapeczki w górę, subskrypcji i mam nadzieję, że pomału uda mi się ogarnąć to akwarium. Trzymajcie się i cześć.